Witam wszystkich. Dzisiaj testujemy spalanie. Aktualnie jesteśmy po przejechaniu około dwudziestu kilometrów. Do dziesięciu kilometrów było, e, sześć trzy, jeśli dobrze pamiętam. O, no a jesteśmy teraz w przedziale cztery i pół litra. I teraz pytanie, po co mi, czy po co wszystkim diesle? Jeżeli Volkswagen teraz już, e, w-, zrobił tak dobre silniki, które tak mało palą, które zadowalają się tak małą ilością paliwa, no to diesle są nieopłacalne w-, akurat w porównaniu do tego modelu. cztery i pół litra, dwadzieścia ponad kilometrów przejechane. No więc to już pokazuje, ile średnio spala taki, taki silnik z włączoną klimatyzacją oczywiście. cztery cztery litra. No dobra, no więc mówię, średnio, średnie takie spalanie po takiej większej trasie, przy takiej oczywiście normalnej jeździe z prędkościami dozwolonymi, nie autostradowymi, kształtuje się tam między cztery a pięć litrów. Więc no dajcie znać, czy to jest dobre spalanie według Was, być może za duże. Jestem ciekaw, e, co sądzicie i jaki wy byście wybrali silnik w przypadku Golfa osiem. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego odcinka. E, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej. Zobaczcie, jeszcze wam tutaj pokażę, że faktycznie jest takie spalanie. Proszę bardzo.